Dzień dobry wszystkim. Ale ty głupie śmieci. Dobrze, jak mówiłem, to jest chyba... Fajne. Ogólnie jak zobaczyłem wcześniejszy odcinek, to zauważyłem, że tam nie muszę nic robić.
No cicho tam.
Nie muszę mówić wam, że na filmikach co się mówi.
No cicho mówiłem ci.
Dobrze. Dobrze, teraz włączamy ten.
Nie naciskaj tego, bo potem coś...
Już.
Ty.
O.
Jak się zrobiło ciemno.
Ogólnie to będzie chyba, to będzie taka...
Tutaj nic nie widzę, halo. Nic nie widzę, halo. O, światełko, dziękuję.
Zostaw to. O kurka wodna.
Ej.
Chyba tym się ścisiało. Kulka. Jak to się stało? A później ściszę. Zresztą i tak będzie lepiej słychać na filmiku. Opcje, dźwięk.
Będzie się działo.
Będzie się działo.
Darwin powiedział. Dobrze.
Powiedział Darwin to. Chyba. Albo Walczak to był.
Aha, nie, nie. Czytaj. A.
Powiedział to Walczak.
Aha, tutaj. Tu ogólnie to tutaj grałem.
Nie Darwin, tylko Walczak.
Tutaj to ogólnie sobie grałem ze Slalderem, jak widzicie. To tu jest napisane 4, czas trwania 4 minuty 34 sekundy, a tu jest 17 minut i 43 sekundy.
O, dzień dobry, świnka.
I ogólnie to nagrałem, to w to grałem, po widzicie, tutaj jest 13 któraś tam, 13:41, tu jest 51, tak właśnie. I to jest ewakuacja, nie ogrody. No więc, dobra, teraz się nie odzywam, później powiem.
Darwin, słyszysz mnie?
Dobra, jestem w środku. Ochrona chyba poszła się bawić.
<laughs>
<laughs>
Zmierzam w kierunku szybu.
Godzina 16:40.
Bądźcie w kontakcie.
Przyjęłam. Według planów po drugiej stronie ogrodu znajduje się rura odpływowa. Spróbuj ją zlokalizować.
Dobra, nowy cel.
A my jesteśmy na końcu.
Nie pozwól się zauważyć ochronie. Zmierzaj w stronę celu.
A.
Już wiem przecież to.
Przytrzymaj przycisk, by łatwiej znaleźć cel.
Ej, cicho już! Już wiemy to.
Dobra. Dobra, tędyk.
Szybciej idziemy labiryntem. My jesteśmy myszami czy świniami morskimi?
To jest świnia akurat morska.
A.
Dobra, ty trochę odejdź.
O nie, idzie do nas! Idzie do nas? O, zaraz do nas pójdzie!
Juarez, widzę rurę.
Ostrożny człowiek.
Idę do niej.
Ja się
O, tam było.
Śledzę twoje postępy.
boję. Boję się.
Aby wspiąć się po rurze, wejdź lub wskocz w nią.
Co tak?
Szybciej, bo przyjdzie ten wynalazkowy.
Antek, weź.
Wynalazkowy.
Czekajcie na chwilę.
Szybciej, wynalazkowy.
Przepraszam.
Ja się boję wynalazkowym być.
Co tak?
Taki wynalazkowy.
Ach, czekajcie. Opcje. Ekran. Nie, coś nie tak. Tak jasno, kur.
O, już ci zrobiłem bardzo.
Co jest? Co do jasnej? No dobra, trudno.
Będziemy o tak zrobić.
No ale dobra, widać.
No, zrobiłem ci tak dobrze.
Dobrze widać nawet.
Zrobiłem ci dobrze.
Darwin, użyj plecaka odrzutowego, by przelecieć nad barierką. Szkoda, że mnie tam nie ma.
Szkoda, że mnie tam nie ma.
Gdybyś dostał plecak odrzutowy, musielibyśmy zdrapywać cię z sufitu.
Ucieszyłoby cię to.
Zawiśnij w powietrzu, po czym szybko puść i ponownie
O, widać cień twój.
Musimy tędy pójść.
naciśnij skok, by wzbić się w górę.
Ach, drzwi są zablokowane. Potrzebuję innego punktu wejścia.
O.
Znalazłam coś. Szyb techniczny na dachu. Przesłałam dane do twojego komputera.
Przyjąłem.
Przytrzymaj przycisk, naciśnij i przytrzymaj skok, by zawisnąć w powietrzu. Na razie wstrzymaj się z manewrem.
Już nie musi.
Na razie wstrzymaj się z użyciem do pałacu chronowego. Tam było tak napisane do końca. Dobra, przepraszam na chwilkę. Przepraszam, to drobne problemy techniczne, już się nimi załatwiłem.
No, przecież on ma psa.
Gdzie pies? Aha, to tak, mój pies.
Użyj elektrobicza, by niszczyć przedmioty.
A musimy też...
Mogłem też tak. Oto jest elektrobić w ogóle.
Wszystko gra, Darwin? Jesteś w rezydencji?
Tak, jestem.
Tak. Blaster, Juarez, meldujcie.
Wow.
Zmierzam do celu.
Będzie się działo.
Tam, gdzie miałem być. Przygotowuję drogę ewakuacyjną.
Będzie się dało. Będzie się tutaj działo. Będzie się działo.
O, będzie tutaj, będą coś mówić. Nie, nie, nie tu. Jeszcze wyżej. O, shift puści, dobra. Nie wiedziałem, że Dawid tak umie.
Ja wiem.
Walnę w gościa. Fajne gościa.
<laughs>
Dreń, dobra. O nie!
Nie. Zauważył nas!
Trafił mnie.
Szybciej uciekać z
No nie, no nie, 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 nie to. Aj, aj, aj.
Uciekliśmy.
Ty uciekłeś. Dalej idziemy.
Ja pamiętam, grałem jeszcze na PSP, ale ktoś ten. Tam było oszukane. Tutaj zresztą też jest. O! Ja cię fajta. Tutaj też zresztą jest oszukane, ale to dopiero później.
No nie.
To dopiero później.
Saber zwiększył ochronę.
Strażnik to mówił.
To prawda. Musi chodzić o coś bardzo ważnego. Ciekawe dlaczego.
Pokrywy szybów możesz zniszczyć pistoletem plazmowym.
O, to zawsze było dla mnie trudne.
Naciśnij przycisk, by dobyć pistoletu plazmowego.
Whistle. Dobrze, lecimy teraz tędy.
Lądowaliśmy.
Dobra, nie wiem, czy to było.
Jakiś szef. Szefujący!
Dobra. O! Zatrzymaj odliczanie Saber Sense. Tak tu jest napisane przynajmniej. O nie. Dobra. O, bzyczek.
Zobaczyła nas kamera.
O, natknąłem się na kamerę monitoringu. Potrzebuję naszego bzyczka, by ją ominąć.
Przyjęłam.
O.
Wsparcie w drodze.
To nie Brzyczek, to jest Plujka.
Much dotrze do ciebie lada chwila.
No
Kalibrowałam jego
Much plujka
przecież.
wiązkę, by zakłócił sygnał wideokamery.
lub jakaś tam. Wow.
Pozwoli ci to przekraść się niezauważonym, ale zrób to szybko, amigo.
To szybko, amigo.
Dzięki, Juarez.
Naciśnij przycisk, by wysłać muchę.
Gdzie? Hej. Ale jak to możliwe, że my byliśmy tu, a byliśmy tu? Sable. Dureń. Ale oczywiście.
Poleć muchem w stronę kamery monitoringu.
Ale jak w filmie to się okazało, to nie Saber tak zrobił, że ten.
Użyj naciśnij przycisk, by powrócić do...
Z, to nie tak, że
Ale musiałaś tam wejść trójką, możesz. W ogóle.
Darwin, czy widzisz Sabera?
Jak najbardziej. Nieźle się wystroił. Obawiam się jednak, że tędy się nie przedostanę.
ten.
Wyślij mucha na zwiat. Może znajdzie jakąś lukę.
Czemu tu jest tak dużo łysolów? Nie wiem.
Użyj przycisków góra i dół, by wznosić się i opadać muchem.
Hej, przypala ci się coś, halo. Nie, dureń. Nie czuj jakiś. Dobra. Dobra. Oj, kończy mi się czas. Nie wiem, czy to zrobię dwuczęściowy odcinek. A nie, zaraz koniec.
Genialny twórco.
Saber. A jak będzie
Jesteś taki tajemniczy. Nie zobaczę cię nawet dziś? Takiś jest? To przecież dzień naszego triumfu.
Dzień. Hakuję.
Czy
Co jest?
Nie mam dostępu. Co się dzieje?
Chwileczkę. Potrzebujesz karty magnetycznej. Sprawdziłam obraz z kamer. Karta do terminalu leży na stole konferencyjnym.
Dobra.
Musisz wysłać mucha.
Dobra.
Zaraz się tym zajmiemy.
Much może zwalniać czas, by ominąć szybko poruszające się zagrożenia.
Aj, nie trafiłem. O, co jest, kurde? No bez jaj. Dasty jeszcze. Cytrly. No co do jasnej? No, wreszcie. Po co ja to?
Ja to powiedziałam, wiesz.
No wreszcie, dobra.
Walnij się trochę.
Antek! Co to ma być? Dulny.
Mam nazwisko Antek.
Nie. Tak. To twoje takie przeźwisko niby.
Na całym świecie.
Przyjaciel.
Oj, co jest? Dobra.
Zwrotne w historii.
Walnij go w cycy.
Zdarzają się często.
Dobra. Nie muszę.
Aby przenosić małe przedmioty, podleć do nich i naciśnij przycisk przenoszenia.
Pa.
Much, posłuchaj. Kiedy znajdziesz kartę, musisz znaleźć inną drogę powrotną. Z tym ciężarem nie przedostaniesz się przez wiatraki.
To prawda.
Darwin, nie chcę się poganiać, ale do odliczania zostało niewiele czasu.
No przecież za chwilę ten.
Słyszę cię głośno i wyraźnie.
Dobra, teraz jak ja mam się tu przedostać? Chyba Darwinem muszę, no. Q. Q.
Użyj elektrobicza, by przyciągnąć i nieść kartę magnetyczną. Wyceluj w czytnik.
Mam kartę, jestem na pozycji.
O, dobra.
Rozpoczynam hakowanie.
Co jest? Co się stało z obrazem?
<laughs>
To niemożliwe! Ty! Chodź ze mną szybko!
Jak zwykle doskonała robota, Darwin.
Ej, ale on miał okulary.
Nie wykrywam transmisji z pokoju konferencyjnego.
Znaczy, oczywiście No to chyba będziemy koń.
Poszło jak po maśle.
Oj, chyba nie.
Co jest? Elliot, twoje satelity powodują olbrzymie przepięcia w całym kompleksie. Musisz je wyłączyć natychmiast.
To niemożliwe. Zaczekaj, sprawdzę zapasowy system.
Komputerobot. Komputerobot.
Coś jest nie tak. Zobacz.
Tommy, powiedziałam ci, żebyś przyszedł na kolację.
O, to jest lampobot.
Dobrze, mamo.
Umyj ręce, zanim zejdziesz na dół.
To lampobot.
Mamo, moja lampa! Ona ożyła! Ona lata!
Dzisiejsze uruchomienie systemu CyberSense ma, jak twierdzi Leonard na zawsze zmienić to, jak postrzegamy urządzenia codziennego użytku.
A tam była dziewczyna Cybersensa.
Kochanie, wynieś śmieci, strasznie śmierdzą.
<laughs>
Za chwilę. Już prawie skończyłem.
O!
No, będzie tam śmierdzący.
Co jest? Coś ty narobił?
Będzie śmierdzący.
Nic nie zrobiłem. Cały system się zawiesił.
Śmierdzący.
Nawet telefon nie działa.
No, telefon nie działa.
Oddychać!
<laughs> On zrobił o tak. O.
Ała. Ej, dobra. W sumie nie wiem, czy to podzielę na części.
Uwaga! System bezpieczeństwa wykrył intruza.
Jeszcze w ten odcinek jeszcze nie graliśmy.
Doradzam natychmiastową ewakuację.
Pamiętasz?
Dobra, będę to kończył.
Czekajcie, to mi się nie podoba.
O! Tu będą nasze pierwsze przeciwniczki.
Niedobrze. Co się stało?
Nie wiem.
Mysz optyczna, Cyberlink, seria 20.
Wszędzie uruchomiły się alarmy. Rezydencja została postawiona w stan najwyższej gotowości.
To jest coraz gorzej.
No wali Darwin.
Lampoboty.
O, Darwin, bądź ostrożny! Całkiem powariowałem.
Namierz wrogów, przytrzymując przycisk namierzania. Po namierzeniu wroga ruszaj się i skacz, by wykonywać uniki i salta.
Tu są wrogi. Walnij tego jakby.
Nie da się. O, tu będzie dobre z tym.
Co kobotem.
Właśnie. Ale te płytki warto zbierać, bo potem będziemy mieli sklep. Dobra. O, uwaga, tu będzie nasz drugi.
Uwaga! Wykryto przepięcie.
Seria 1000. Mixer Cyberlink, seria 1000. Ja kiedyś na niego mówiłem Chocobot.
A ja teraz mówię na niego koboty.
Ale... A jak się trafiłem.
Ja tego nie rozumiem tego imię.
Ben potrzebuje informacji. Co tu się dzieje?
Te imię.
Pracuję nad tym i zmierzam w twoją stronę.
Nie rozumiem tej imię, nie?
Są już antyterroryści. Pamiętajcie, że załoga G jest jednostką tajną.
Nie wiem już, że nie rozumiem tego imienia.
Niewidzialni, niezwyciężeni.
Dobra. Dobra, już nie chce mi się zbierać, bo za chwilę nagrywanie mi się skończy.
Ła, ła!
Dobra.
Idziemy w wentylacyjnym przejściu.
Wiecie co, ja już będę kończył. Papa. Dobrze.
A to ty nagrywałeś tutaj ręką.
Zapisać grę tak. Dobrze. A, dobra, ale to już w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam.
Darwin, gdzie jesteś?
Pa.